Witajcie z tej strony Turecki Kebab. Dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z Brawl Starsa od bardzo dawna. Z nami jest Rybak!
Mini siennik!
Rybak minisiennik, który jeszcze nie ma kanału, bo jest taki głupi.
Jestem ryb... Nie, no będę miał kanał, ale tata jakoś y, coś... Y...
On mówi...
W Brawl Starsie jestem rybak.
No i ja mogę wam powiedzieć, że bardzo dawno nie nagrywałem odcinka. No i tych subskrypcji prawie ani trochę nie przybywa. A ja naprawdę starałem się z serią wcześniej, więc poproszę, żebyście trochę subskrybowali. Mogę was pozdrowić nawet w, na filmiku. No i to wszystko, nie wiem.
I jeszcze dojdźcie do klanu fajni ludzie kropka p l, f z dużej i wszystko razem. To nasz klan.
Tak, ja jestem w tym klanie, to jest nasz klan.
Będzie, na razie jest od sześciuset pucharków, ale będzie od tysiąc...
dwieście.
Tak, od tysiąc dwieście.
Mi się strasznie ślizga palec, wiesz?
Naprawdę? No nie.
No.
Pewnie... Kurde mać.
I możecie napisać w komentarzu, ile macie pucharków i napisać link do swojego konta. Znaczy nie link do swojego konta, bo bym wam jeszcze zhakował konto.
Jakąś bójkę.
Nie zapraszać na żadną bójkę, tylko y, po prostu ten, żeby... Jak to się nazywa? Jezus, jakim jestem debilem.
<laughs>
<laughs> Yeah. <laughs> No.
A!
Tak, tak, udało mi się przeżyć, tak, tak, udało mi się przeżyć, tak, tak.
Brawo, Alek! Teraz daj mi przeżyć! Dobra, Alek, mamy już siedem pucharków, plus siedem pucharków.
Maciek, niepotrzebni, nie mają przyjaciół. Ludzie.
Okej, ogólnie to...
Dobra, społeczność to jest nasz klan.
Oto...
Tak wygląda.
A mnie nie widać.
Fajnie ludzie to. Dobra, mm, Crow Crow nie, Crow Crow nie. Dobra, gramy znowu.
Jej, Jamesy. Dobra, zaczynaj.
Jesteśmy, yeah!
Jej, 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 czachy rozwalamy.
O Jezu, jaki jestem zmęczony.
A czym?
Skąd mam wiedzieć? O Jezu, Masterkowicz. Ja rybak syn.
A mnie nic nie obchodzi, jakiś głupi, głupi jesteś, głupi. A, umarłem! Jej.
E P! E P jakąś rozwaliłeś, który miał z pięćdziesiąt E na początku i później P i od razu E na końcu znowu. Ludzie nie...
Dobra, elo mordo. Dajemy czadika.
Jak zaczniemy grać w tą grę, to zacznę coś mówić na... O właśnie! Jeden like pod tym filmem to dziesięć pucharków na Brawl Stars.
Ogólnie chcemy, żebyście sub i Alka kanału, dlatego że to no fajny kanał.
No ja mam ten kanał już bardzo dawna.
Tak, ale ma bardzo mało subskrypcji.
Od...
No niestety.
Tak, bo ja po prostu pewnie nie jestem za bardzo znanym youtuberem, tak mi się wydaje. O Jezu, już mnie prawie zabili. Mam dziewięćdziesiąt cztery.
<laughs> No, ja mam tysiąc.
O, tam jest liczka! Jak ktoś gra w Clasha i mówi na szelkę witchka, to niech to powie, bo chyba jestem jedynym człowiekiem na świecie, który tak robi.
Ja jestem uliczką chyba. Ajej! O kurde, tu się odrodzi Botos.
O nie, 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 nie.
Botos się tu odrodził. Mamy ogólnie jakiś dzisiaj jest dziwny tryb, że z botem.
Mm, właśnie często jestem botem właśnie. O nie! O nie, zabili mnie!
O kurde, supcia miała. Bo supcia miała.
Bo miała supcia, a pełka, pełka sobie.
Tak? Supcia ona jest kozacka! Jest! Miałem supę! siedemdziesiąt sześć! Dobra, zabij.
I powinien być zaraz. I teraz ja wkraczam do akcji.
Bum, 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 bum. Dobra, dajesz czadu. Tylko proszę, zaczekaj na mnie. Są trzy drużyny zostały.
Dwie.
Dwie, wielkie starcie!
A ja nie mogę tak grać. Zobacz, ty ja już jesteś. Spoko, to już cię odrodziłem.
A ja, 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 ja. Wow! Zabiłem prawie! Aj, kurde!
A on mnie zabił. On miał dwadzieścia dwa!
Tak, tak.
No to co się obwiniasz?
Gramy zagraj ponownie? Tak? Nie, wyjście. My się tak... Gotowy, co zaczynamy.
O Jezu, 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 Jezu.
A jak ty to nagrywasz?
No, no dobra, gramy dalej. On jest taki dziwny i myśli, że ja ciągle nie nagrywam.
Alek, nagrywasz?
Jakby, jakby co, to zawsze możecie wejść do naszego klanu.
Fajni ludzie kropka p l, pisz dłużej wszystko razem.
My tam... Ja...
A ja, ja, ja.
Tak. To jest najlepszy klan na świecie. Dla gości, którzy...
Normalnie dopiero niedawno doszedł.
On. No.
Dobra, Rico idę.
Ale jest pięć drużyn, więc ja nie mam po co, co robić w ogóle. Dobra, ja się chowam w krzaczkach.
Ja też.
Tutaj dobra, nikogo nie ma. Ten bot mnie zaraz wygoni.
Ha.
Ludzie potrzebni.
Dobra, cztery drużyny. Czekamy do pewnych pucharków i wtedy atakujemy.
O nie, ja muszę przesunąć moją nieaktywność.
Uważaj, Rosa.
Rozia niepotrzebna, nie ma przyjaciół i źle bawi się. Wiesz, ja im pomogłem. Prawie.
Źle.
O nie! No nie, no nie, ale on ma teraz dziesięć pucharków.
Kto?
Nie wiem, <laughs> o co mi chodzi.
Mamy już pewne pucharki.
O no! No! No, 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 no.
Mam już pewne pucharki, jakby co.
O nie, zabił mnie i ciebie też.
Tak. Mam już pewne pucharki.
Jeden. Ja mam jeden.
Nie. Trzy. A ja trzy!
Zagraj ponownie.
Dobra, zagraj ponownie. A jak ty to jeszcze nagrywasz?
No Jezu, o co ci chodzi? Tak, ciągle ten filmik. No bo no to na lajka na komentarzu, jak napiszecie Paweł ma coś z głową.
Piękne serduszko. Nie.
Ja nie umiem, znaczy wiem, jak się przypina serduszka, ale ja nie mogę przypinać serduszek.
No to szkoda.
Jestem za słabym youtuberem.
No ale właśnie, dajcie mi kilkanaście subów. Bo on ma strasznie mało subów, a chciałby więcej.
No chciałbym mieć chociaż dwadzieścia, a mam dwanaście, więc nabijcie po tej serii, ludzie, tylko mo...
Bo teraz będzie seria Brawl Stars!
Brawl Stars na skraju to będzie seria.
Tak, ja będę z nim prawie zawsze nagrywał.
No prawie.
Bardzo często.
Prawie zawsze. To nie jest jeszcze do końca.
Tak, to będzie albo, to będzie albo każdego dnia,
O nie, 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 Colt.
a w dni szkolne w weekendy.
O nie, dlaczego cię zabili?
Nie no, rozwalił mnie.
Nie mamy pucharków. Ja mam minus dziewięć pucharków!
Co? <laughs> A ja minus jeden.
Minus! Ja mam minus piętnaście pucharków!
Ty masz minus trzy, ale nie oszukaj.
Ja mam minus piętnaście.
Sora, nie oszukaj.
A ile ty masz? Dlaczego wyszłeś?
Ja? No, bo zapomniałem. Wciskajmy cały czas, okej?
Dobra, zagraj ponownie, zagraj ponownie. A jak przegramy, to gramy solo.
Nie no we.
Ludzie, którzy robią nic.
Ale jak będziemy mieć...
Kto dzisiaj jest strasznie zmęczony?
Jak będziemy mieć piąte...
Komentarz, a ja łapkuję.
Ale jak będziemy mieć piąte miejsce, to wtedy... Yy, to wtedy gramy solko, a tak to nie.
O ja! Rozwaliłem Colta na dwa hity. O nie, no to już Bibie to nie rozwalę na dwa hity.
Bi, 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 bi.
Ej, Bibę też na dwa hity rozwaliłem.
Nie. Nie, to ja rozwaliłem tą bibę.
Nie pro w tą grę.
O, dobra, już nie będziemy grać.
O nie, no Franka mamy. No to nie, to życie.
Kurde, kurde, życia, życia nam brak.
Kurde, kurde, życia nam brak.
Niedługo umrzemy.
Kurde, kurde, tylko życia, tylko życia, życia, życia nam brak.
Dobra, ja tam idę ich nawalać.
Tylko życia, no życia nam brak.
Dobra, ja idę nas nawalać.
Brak, brak, brak.
I am coming, coming, Raden!
Let's get in love. Nope.
Dobra, wieje.
Uff, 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 nope. Nope. No, no.
Supa! Nie!
O!
A!
Wszędzie są!
Umarłem!
Wszędzie! A ja też!
Ale mamy pewne pucharki, mamy... Ile ty masz?
Jeden.
A ja trzy.
Ile ty masz już? Jak, ile ty masz pucharków?
Ja nie wiem ile.
Ale mi się chce spać.
Co? A nie.
Ej ludzie, co powiedzcie, jak nagram filmik Lego Ninjago?
Nie, no wtedy razem będziemy nagrywać, bo mamy Ninjago ogólnie.
Tak, Lego Ninjago, nagram taki dziwny film, strasznie nie...
Że będziemy nagrywać, le- jak bawimy się Lego Ninjago. Zrobimy taką gigantyczny statek, bo ja taki mam gigantyczny, dodam jakieś części i to będzie statek ninjów.
Let's get love, let's get love.
Masz jakiś typu?
Nie wiem, ja ciągle strzelam, bo się denerwuję.
Się nie denerwuj.
Ty się nie denerwuj!
Okej, są cztery drużyny, ale gdzie ty jesteś?
Tylko nie debil, tylko nie debil.
O, trzy drużyny mamy pewne. O kurde, tu jest ból. Zabiję go, zabiję.
Ja poz...
Spokojem!
Ja dzisiaj pozdrawiam jedną osobę, dwie osoby, trzy osoby, zero osób, wszystkie osoby na świecie. Dobra, pozdrawiam wszystkich, wszystkie osoby, które mnie...
Kogo? Omletixona!
No, Omletixona, bardzo naprawdę polecam kanał, ale ten, kto go subskrybuje, ja jestem jego kolegą, więc...
Osiem. Ja też jestem jego kolegą!
Mnie też powinni... O Jezu, mnie zabili!
Mnie też zabili.
Nie cierpię tego telefonu!
<laughs> Telefonu.
No bo ja nagrywam na telefonie.
Nie jest telefon.
Co za bambiki z nas!
Nie jesteśmy wcale bambikami. Zaczęliśmy dopiero grać.
Bam, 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 big, bam, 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 bam.
Mamy mało pucharków, ale dobrze gramy. Cały czas mamy jakieś pucharki.
Jakby co, jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, chcecie, chcecie zwariowany film, czy nie chcecie zwariowanego filmu.
Nie, Primo! Czyli na przykład filmu, jak bijemy się w Minecrafcie o, jeden, o jedną kromkę chleba, a mamy milion.
No, ja akurat w jednym filmie to naprawdę. To shotgunowiec? Nie. Ale shotgunowcy są fajni.
No to czemu nie? Ale ja zajmuję cały czas szelkę, możesz wziąć bula.
Nie, ja będę grał łodzieską. Ale ja muszę nabić bula na szesnastą dzisiaj.
No to graj se bulem. Ja szelką wszystko nabijam, dlatego na zdjęciu mam szeleczkę.
Ja na zdjęciu mam mroczka.
Szelka to moja ulubiona postać na razie. W sensie najnajwięcej gra.
O nie, rozwalił cię.
Nie, nie rozwalił, nie mam jeszcze.
O nie, on znowu ma kita.
Zabiłem drugiego gościa.
Dobra, zmarnował supcia.
No ja nie zmarnowałem. O no, no, no mnie zabił.
Skrzyneczka, spiepalaj! Kurde, miałem supa.
Wiecie, wiecie o to, że znowu mamy jeden pucharek?
A ja mam trzy.
Weź, weź na chwilę wyjdę z tej gry.
Nie, ja mam, ja mam trzy pucharki. Zgadnij, ile ja mam pucharków.
I znowu cię zaproszę.
Ja mam tysiąc trzysta czterdzieści siedem pucharków.
A ja tysiąc pięćset siedem. Ja cię już zapraszam.
Dobra. Jest nowa postać! Rosa! Rosa!
Ja nie mogę! Ja nie mogę! Jaki on ma fart! Jaki on ma fart!
Rosa! Rosa!
Nie!
Rosa!
Nie!
Lecę!
Nie!
Rosa! Zaczynaj!
Dlaczego to tą Rosę skrzynkę? A ja mam tylko... Ja mam tylko pokój El Primo. I to badziewną penkę.
Bo mi się tak... Bo ja tak otwieram i nagle mi się zaczyna kręcić i tak...
O Jezu. O Jezu.
Rosa! Dobra, Aleks, ciśnij zaczynajmy.
Ja nie mogę. Ja z tobą nie gram.
Aleks, no weź.
Paweł, piętnaście minut to na pewno dawno minęło.
Ale nie, bo jeszcze
Koniec.
Dobra, do widzenia.
ostatnia runda!
Fajnie było.